Myślę, że turniej Euro odbędzie się w takiej konfiguracji, jak jest zaplanowany. Nie wydaje mi się, że były jakieś wielkie, wielkie zmiany, aczkolwiek no, wszystko zależy od tego, jak będzie się rozwijał dalej COVID. Mówi się o szczepionce, mówi się o tym, że gdzieś zatrzymamy tą trzecią falę, że przyjdzie wiosna, marzec, przyjdzie wielki optymizm, wydłużą się dni, będzie więcej słońca, inaczej to wpływa na samopoczucie ludzi. Także ja mam nadzieję i chciałbym, żeby te mistrzostwa się odbyły. Jeżeli się odbędą w takiej samej konfiguracji, no to nic nie będziemy zmieniali. Natomiast jeżeli się okaże, że są problemy w niektórych krajach, to muszę powiedzieć, że UEFA ma przygotowany plan B, plan C, plan D, nad którym też się pracuje. Natomiast no, nie wyciągamy tego na zewnątrz, bo trzeba szanować kraje, które zainwestowały bardzo wiele pieniędzy, czasu na to, żeby być na to euro przygotowane. Budowały się stadiony specjalnie pod to euro, także miejmy nadzieję, że wypali plan A. Tutaj jest pewien problem może być, natomiast nie zapomnijmy o tym, że UEFA, żeśmy kiedyś podjęli taką decyzję, że w każdym kraju UEFA nie chce, że tak powiem, dawać swoich wytycznych, tylko obowiązują reguły danego kraju, prawda? Jeżeli w Polsce na przykład będzie, że 50% ludzi może przychodzić na stadion i euro byłoby w Polsce, to wiadomo, że możemy tych 50% ludzi na stadion wprowadzić, czyli UEFA będzie prawdopodobnie akceptowała krajowe rozwiązania. Natomiast na dzień dzisiejszy no, w całej Europie jest prawie lockdown totalny. Można powiedzieć, że prawie wszystko jest zamknięte, musimy przebywać w domu, mamy z tym wielki, wielki problem, bo jest to problem już nie tylko psychiczny też dla wielu ludzi, nie tylko jest to problem, że wielu ludzi po prostu no, traci pracę, jest bez pieniędzy, są to jakieś tam problemy, no ale wyjścia na razie nie widać. Miejmy nadzieję, że szybko światło w tunelu zapali.